Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z kolejnym odcinkiem z Warzone Solo. Przeczytałem wasze komentarze i powiedzieliście, że za dużo montażu, to spróbujemy dzisiaj z troszeczkę mniejszą ilością montażu. Oczywiście powycinam tak, żeby zostały same ciekawe części. Nawet nie sprawdziłem, gdzie jest strefa i w ogóle, ale dobra, militarka. Także powycinam to po prostu części, gdzie nic się nie dzieje. No i zobaczymy, nie będę dodawał żadnych memów, może tam pojedyncze się trafią, ale generalnie zobaczymy, jaki będzie odzew. No i kształtujemy w takim razie serię Warzone Solo. Okej, słuchajcie, znalazłem jakąś broń, znalazłem kewiki. Nie jest źle. Ktoś tu się dropi, ktoś zagubiony zdecydowanie. Jakiś późny lotnik. Słaba decyzja, kumplu. Słaba decyzja. No, oczywiście masz shotguna, dobra, elegancko, nie ma problemu, ziomek. Fajnie, że miałeś kewika, znaczy, dobra, nieważne. Kewiki teraz zawsze wypadają. Także jest okej. Czy ten ram mam zielony? Mam zielonego rama, dobra. Elegancko. Słuchajcie, właśnie, już nie ma wykupienia solo, tylko jest wersja z gułagiem, standardowa. Ja się z tego powodu cieszę. Tam idzie sobie ktoś, spoko. Pewnie myśli, że go nie widziałem, więc go zaskoczmy. A co? Siema, mordo. Dzięki za kewika. Cieszę się, że nie strzeliłeś we mnie. Znaczy nie trafiłeś, bo strzelić to strzeliłeś. See or no see? Chyba tak. <laughs> Okej. Ej, nie jest źle. Nie jest źle. Wczoraj troszeczkę polamiliśmy i pewnie lobby mi mniejsze wyszukało czy coś. Ale nie, no myślę, że aż tak źle nie będzie. Jakieś zlecenie tam z tyłu. Tu jest skar z amunicją. Amunicja mi się przyda. Co prawda mam 90, więc to są 3 magazynki. Wątpię, żebym tyle wystrzelił. Ale dobra, weźmy. Nie waży amunicja w tej grze, więc nie mam się co przejmować. W ogóle jestem dzisiaj bez rozgrzewki żadnej, także jak będę lamił jakoś strasznie, to wiecie dlaczego. Kości jeszcze nie rozciągnąłem. Po śnie moim wieczystym. Siema, mordo. Ło, czemu ty strzelasz, jak już leżałeś? Co, ty już masz self-reza? Może jeszcze zestaw masz? Nie, self-reza sobie tylko kupił. Co on, wariat jakiś? Czemu kupiłeś sobie self-reza, kolego? Po co? Na solo? Nie wiem, no może na jakichś składach bym rozumiał takie wczesne kupienie self-reza. Czy selfa, powiedzmy. Nie będę mówił self-reza, bo długie. Ale wracając, no jakby na składach bym jeszcze zrozumiał, że okej, nie chcecie ginąć czy coś, ma to sens, ale na solo? Na solo self się przydaje tylko w bardzo niewielkiej ilości sytuacji, czyli po prostu kiedy... Co ten chłop robi? Kiedy zginiemy od snajpera. O, jeszcze tu ktoś idzie po mnie. Oni we dwójkę grają? Miał kogoś na pace po prostu?
Okej, mi pasuje. Tylko jeszcze tam rzucał te stany. Gdzieś kumpel. A nie, już dwa zlecenia, okej. To on rzucił takiego stana dalekiego? O cóż. Okej, chłop miał też na mnie zlecenie, czyli w sumie chyba jesteśmy ostatni tutaj na tej militarce, bo mała szansa na to jest, nie? Jak jest więcej osób, żeby ten sam cel był i w jedną i w drugą stronę. Okej, 19 tysięcy, to mogę się na spokojnie zrzucić, tam mam jeszcze kolejne zlecenie. Przyjemny początek, naprawdę przyjemny początek. Paru wrogów, jak najbardziej. Takie początki są jak najbardziej okej. Odpalę sobie BSP na wszelki, ale nie ma nikogo. I weźmiemy dzisiaj fala. Czemu nie? Albo an94, bo zapomniałem, gdzie mam fala, ale to w sumie spoko, bo potem wezmę po prostu fala. Chciałem wziąć teraz fala i nie wiem, dlaczego cały czas myślę, że mam to na teście, a nie na wyżej czy tam niżej. To nieistotne, muszę zmienić po prostu nazwę klasy i nie będzie mi się mylić. Ale dobra, no nikogo tutaj nie ma, także dobrze tyle wiedzieć. Bierzemy zlecenie i lecimy na cel. Ale tak, poza falem, no to sobie zagramy właśnie an94. W piątek będzie poradnik właśnie na temat an94. Jeżeli chodzi o sam karabin, to może tak, jest nieciekawie w ten sposób. Czy kumpel idzie na sklep? Tak, tam jest sklep, więc pewnie poszedł na sklep. Dobra, przejdźmy się na piechotę, bo tą ciężarówką tam dojechać to będzie zmora jakaś. Podejrzewam, że tu nikogo nie ma, skoro on się tak na luzie kręcił w tej miejscówce. Pobiegł jeszcze dalej, czyli nie poszedł na sklep. Okej, jest na blisko, jeszcze samochód wziął. No nie, gościu, dlaczego? Dlaczego mi to robisz i odjeżdżasz ode mnie? No TV Station jest jeden na dole. Dobra, no nie ma sensu go gonić, bo chłop będzie po prostu przede mną uciekał. Ale fajfus. Kogoś tam na moście jeszcze spotkał. Dobra, bierzemy P90. Dobrze, że nie wysadził tej C4. Dobra, okej, nie wiem, jakim cudem go nie widziałem. Ale czemu chłop w ogóle stoi tutaj? Nie mam na niego celu ani nic, a chłop se po prostu stoi tam. No dobrze. Czy ja go nie widziałem? Tam muszę na montażu zobaczyć, bo nie wydaje mi się, żebym go nie widział, tylko jestem ślepy po prostu i... Znaczy nie widział w sensie, że nie było go na ekranie widać. Ale ja po prostu jestem ślepy.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy.
Jezus Maria, zginąłem jak ostatni po prostu głąb. I widzicie, to jest mój problem, że ja jestem za szybki, nie? Ja tam wchodzę na ostro, otwieram drzwi, rachu ciachu i po strachu, nie? A to tak wypadałoby zagrać troszeczkę wolniej. Okej. Okej. Okej.
Jakim cudem? Mam wrażenie, że więcej razy w niego strzeliłem niż on we mnie. No dobrze. No dobrze, lecimy następną. Alright, lecimy kolejną grę w takim razie. Sprawdźmy strefę, sprawdźmy mapę tym razem, nie tak jak poprzednio. Szpital. Czy ja chcę na szpital? Kurde, no wypadałoby, bo jest na krańcu strefy. Za bardzo nie lubię tych rejonów. Weźmy, polećmy tam, może nie na szpital. Zlecenie jest na dachu, więc no strasznie niefortunnie, bo nie ma tu też broni. A na ten daszek potem nie wrócę, więc w ogóle kupa. A rakietkę tylko, Kevlar, okej. Ale mnie tam te chłopy poskładały tam w tamtej grze. Kurde, wstyd trochę, ja wiem. Będziecie mnie obrażać znowu w komentarzach, ale słuchajcie, odpalę się. Kiedyś się odpalę i zacznę chodzić ostrożnie, no mniej więcej. Na to wygląda. Dobra, słuchajcie, wszedłem na ten blok nie bez powodu, a mianowicie po to, żeby tutaj się dostać po to zlecenie. Teraz powinienem nie otworzyć spadochronu i zginąć i by było świetnie. Dobra, lecimy na typa, bo pewnie w najwyższym budynku, w najwyższej wieży, w ostatniej komnacie. Kto zna i kojarzy, ten wie, o co chodzi. Pytanie tylko, czy ty siedzisz na górze? Czy ty siedzisz pod sklepem? Siedzisz na górze, dobra. Czy mnie widział? Nie chcę odpalać jeszcze martwej ciszy, bo mi nie starczy. Dobra, spróbujmy teraz. Może nie usłyszał. Może. Dobra, chyba jest git. Nie, nie jest git. O wow, ale fart. Ale fart, że chłop się nie odpalił od razu. W sensie, no mógł mi takiego shotguna sprzedać w łeb prosto, żebym na bank zginął. O krucji. To było fart. To był fart, to był czysty fart. Bo tak chodził, że myślałem, że przeszedł na drugą stronę klatki, dlatego tędy wchodziłem. Ale chłop się jednak zdecydował iść, no nie iść właściwie, tylko zostać na tym swoim miejscu. Jeszcze liczyłem tam na początku, że wychyli i go ze snajpy będę mógł zdjąć, ale oczywiście się tak nie stało. Dobra, fal. Zrobiłem sobie klasę teraz w międzyczasie. Także mamy fala, słuchajcie. Jest to ten mój fal, którego opisywałem w jednym z filmów poradnikowych, tylko że zamiast kompensatora jest tłumik monolityczny. No zacząłem to testować na streamie jednym, znaczy testować, to po prostu walczyć z odrzutem, zobaczyć, czy ten odrzut jest taki zły, jak myślałem wcześniej. No i sprawdzimy, no bo jednak kurde, tłumik monolityczny to jest w ogóle tłumienie. Chodzi głównie o tłumienie, nie tyle o tłumik monolityczny, ale no tłumienie jest jednak bardzo, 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 bardzo istotne. Wszyscy w domkach siedzą, spoko. Super gra. Bierzemy kolejne BSP na zaś i lecę do Fajfusa. On na parterze siedzi, co ciekawe. Chodzi tam, pewnie lutuje. Już mi się skończyło BSP.
Trochę to tak wygląda, jakby wszedł na górę. A nie, nie wszedł na górę, tylko... Aj. To tak mnie zmyliło, że myślałem, że pojechał tam. W sensie po schodach zaczął iść. <laughs> W sumie śmiesznie wyszło. I co, teraz mam czekać na niego? Przecież nie będę na niego czekał, co ja jestem. Trzeba go znaleźć teraz. Tylko że on tam został na bank. Że nie będzie wjeżdżał tędy za Chiny ludowe. Czy myśli, że będę na niego czekał? Nie ma szans, że wjedzie. Aj, krucji Dozo, czego ty się tak śpieszysz? Gdzie ci się tak śpieszy, Dozo? Powiedz ty. Dobra, no nie wiem, wypadałoby tam zlecieć na dół. Dobra, spadam na dół. Będę szukał tego chłopa jeszcze raz. Ale go nie ma. Poszedł w ogóle w cholerę. Nie gadaj. Tak, gość se poszedł. Pff, o krucji. Autentycznie, kolesia nie ma. Dobra, odpalę kolejne BSP. Jest jeden chłop tam. Dobra, to jest w sumie spoko, bo to jest poza strefą dla niego. A dla mnie jeszcze jest tak na granicy, więc mogę sobie podjechać i go po prostu piknąć ładnie. Okej, tam se siedzi, spoko. Do sklepu będzie szedł. Czemu się odbijam od drzewek? I tam jest jeszcze jeden chłop. Dobra, spoko. Wszedł do tego budynku na bank. 40 metrów, do sklepu idzie, dobra. O, dzień dobry, kumplu. Siema. I niech mi ktoś powie, że fal nie jest za mocną bronią. Niech mi ktoś powie. Po tym, co tu się stało. Chłop nie miał szansy zareagować. Dobra, BSP, BSP. Jest chłop przede mną i mam zrzut. Dobra. Jest na wyższym, więc no na daszku siedzi. Musi na daszku siedzieć. I zrzutu pewnie pilnuje. I chłop go zabił stamtąd. Tylko mnie widział pewnie teraz, te, widział? Kewik, spoko, w klatkę piersiową po kewiku dostał, nieźle. Dobra, teraz to nie wychyli. Ale ma ducha, więc nie ma co odpalać BSP, bo nie widziałem go na radarze. To znaczy wątpię, że nie ma ducha. I miał ducha, to prawda. Prawda naprawdę. Miał dużo hajsu też. Dobra, i teraz podnosimy testa. Elegancko. I bierzemy fala i mamy fala i testa. Subcio. Kewiki, spoko. Czujnik pulsu, to mam. Czy tam masz coś ciekawego? Zresztą co możesz mieć ciekawego? Gdzieś tam po lewej się tłukli. Jeszcze strefa śmiga. O krucji, ona śmiga. Tu mam samochód. Muszę po samochód iść. Nie zdążę inaczej. Ja nie będę wywalał broni, no halo. Co to ma znaczyć? W sumie nie idzie tak szybko, jak myślałem, ale nie zdążę już tego kontraktu nawet podnieść. Pierdzielę to. Uciekam stąd. Proszę mi dać samochód, uciekamy stąd. Halo. Tam jest zlecenie zabójstwa. Chcę to zlecenie. Dawaj, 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 dawaj. Tylko jest jakoś wyżej. O Jezu, to tam jest, dobra, nieważne. Po lewej też jest. To idę po to po lewej, bo wydaje się na tym samym poziomie być.
Dobra. I elegancko. Jest. Pięknie. Wyjedziesz, prawda? Powiedz, że wyjedziesz. Dobra, wyjechał. Jezus Maria. A ten rower ma śmieszną fizykę. Z innymi samochodami jakby no jest ta sama fizyka, nie? Ale tak to śmiesznie nie wychodzi jak z tym rowerem. Tam jakaś jazda na dwóch kółkach. Te wszystkie inne sytuacje. O! To była głowa! To była głowa niby. Czy to było lewe ramię jak nic?
Kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
To była głowa. Widzicie to? Jak ja tak strzelam, to ni cholery. Ni cholery głowa nie siądzie. Strzelam w głowę, dostaję pocisk w klatkę. W sensie przeciwnik dostaje.
Odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten
A chłop strzela mi w ramię i dostaje łeb. Co jest? Co jest w ogóle? Halo, chłopie. Panie Dozo z przyszłości, panie montażysta. Proszę to zobaczyć. I dwa zrzuty poszły się. No dobra, no jest militarka. No jeszcze mogę się zrzucić, nie ma problemu. Oho. Tu był Oden. Gdzie tu był Oden? Gdzieś tu był Oden. Tu był Oden? O, jest. Siema, mordo. Sorry, daj mi wszystko, co masz. Rzucam tą skrzynię, bo nie mam ammo w ogóle. Znaczy, no już mam, bo chłopa zabiłem. Masz grała i AX-a, spoko. Przyda się. Na pewno się przyda. Powiedz, że masz sprawnego tego AX-a, w sensie szybkiego. Okej, jest szybki, nice. Mam nadzieję, że nie masz lufy tej najkrótszej. Jak masz lufę najkrótszą, to wstydź się. Chłop gra grałem, ma szturmowy i zamiast tego lasera taktycznego ma tą pustą owijkę. Odpowiednik chropowatej bodajże. Głupi pomysł, bo chropowata owijka daje mniej szybkości celowania, tak wiecie, jakby stojąc, niż laser taktyczny o jakieś 15 milisekund. Natomiast no, plusem chropowatej jest to, że pierwszy strzał po sprincie możemy szybciej oddać. No ale w przypadku grała, który jest na zdecydowanie dalekie zasięgi, no to jest jednak średnim pomysłem, średnim. Dobra, jest samochód, biorę samochód i spierdzielam stąd. Ale miałem farta z tym gościem teraz, że mi tak podszedł ładnie. Z jednej strony kocham Call of Duty za to, że jest właśnie takie szybkie i dynamiczne, że w przeciwnika nie trzeba pakować pół magazynka. Znaczy no często trzeba, bo ucieka i tak dalej, nie? Ale wiecie, o co chodzi. W takim Apexie czy Fortnite'cie, z tego co pamiętam, przynajmniej w Fortnite'cie, to trzeba się naprawdę postarać, żeby kogoś zabić. Apex jest też o wiele bardziej mobilny, bo te wszystkie wślizgi, które są zdecydowanie szybsze, jakieś skoki i tak dalej.
No to jednak powoduje, że ten czas zabicia jeszcze bardziej się wydłuża, ale w ogóle chyba wrogowie w Apexie są bardziej wytrzymali na strzały. Aha, kontrakt skradziony, spoko. Wracając, no w Call of Duty z kolei jest to na tyle szybkie, że no, widzieliście, no chłop w ogóle nie miał czasu zareagować. Tak właściwie z każdą bronią, nawet z takim grałem, jakbyśmy no tak bardzo blisko, znaczy gdybyśmy zaczęli strzelać do chłopa i trafili każdą kulkę na takim dystansie, na którym trafiamy każdą kulkę, to nie ma szans. No bo największy czas zabicia to ma teraz chyba an94. To jest, dobra, zdradzę, 1,5 sekundy około na te najdalsze dystanse. No to 1,5 sekundy to na spokojnie. No ale jak wiecie, czas reakcji tam około 200 milisekund jest człowieka, nie? Taki średni. Biorąc pod uwagę to, że większość broni zabija w powiedzmy 500, no to teoretycznie mamy 300 milisekund na reakcję. Tylko wiecie, do tego dochodzi opóźnienie na serwerze, do tego dochodzi w ogóle opóźnienie internetu, do tego dochodzi fakt, że no, zanim tak naprawdę zaczniemy uciekać, to jeszcze animacja musi się odegrać, czy zaczniemy celować, to są kolejne, na przykład celowanie samo to jest kolejne 200 milisekund. Więc no jakby już jesteśmy poza tym zasięgiem w ogóle jakiejkolwiek szansy na reakcję, czy na zwycięstwo w pojedynku, bo jeżeli 200 milisekund przyjmiemy, że to jest nasz czas reakcji, 200 milisekund to jest czas celowania, przy czym często jest dłuższy, no i jeszcze musimy zostawić miejsce na jakieś tam, wiecie, spowolnienia na internecie czy serwerze, to wychodzi, że musimy, kurde, ponad 500 sekund wychodzi na reakcję, czyli tak jak ktoś zacznie do nas strzelać, to nie mamy szans. Dopiero gdzieś tam na ten najdalsze dystanse, bo po pierwsze nie trafiamy każdej kulki, a po drugie te czasy zabicia są o wiele dłuższe, mamy tak naprawdę szansę cokolwiek zrobić. Tylko że jak jest z kolei na dalekie dystanse, to bardzo często jest to na otwartej przestrzeni, gdzie ani się nie skryjemy, a zanim się odwrócimy i zlokalizujemy wroga, to jesteśmy celem niemobilnym najczęściej, więc no bardzo łatwo nas wtedy wypstrykać. O nie, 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 nie chcę tego używać, sorry. Myślałem, że mam czujnik z jakiegoś powodu. Kurde, boję się trochę z tym grałem chodzić. Znaczy w sumie teraz jak myślę, to rzeczywiście jeżeli ma grała, ale to grała powinien o wiele inaczej zrobić, jak ma AX-a. Bo ten AX nie jest wolny, on na 50 metrów by wystarczył, no 70. Dałoby się coś z tym AX-em zrobić. Fajne. Dzięki za pułapkę. O, czujnik. Dzięki. Chociaż ja chcę czujnik, czy może te granaty. Nie mam zrzutu, to weźmy granaty. W sensie ze zrzutu czujnika. A te ostatnie strefy to kurde ten czujnik się nie przydaje. O wiele lepiej by było mieć te właśnie granaty ogłuszające. Tylko że problem jest, że doposażenie, tak samo jak przesada i duch są w tej samej kategorii. To są zdecydowanie trzy najlepsze atuty. Właśnie przesada, doposażenie i duch. O, duch jest najlepszym z nich wszystkich, bo jednak być niewidocznym na mapie to jest najlepsze, co może być. Nie wiem, czy ja tu sam jestem po tej stronie, czy o co chodzi? Nikogo tu nie ma. Dobra, poczekam chwilę ze strefą.
Ale nie no, jak ktoś miałby iść, to by już szedł. Z jakiegoś domku by albo snajpił, albo cokolwiek. Dobra, nie ma nikogo za mną w takim razie. Jeżeli zginę z pleców, no to jest oczywiście moja wina, ale no wydaje mi się, że nikogo nie ma. A właśnie, bo miałem mówić o tym grale dalej. Że no jeżeli rzeczywiście ma zestaw z przesadą AX plus grał i koniecznie chce grać tym grałem, no powinien inaczej go zbudować. W sensie nie tylko chropowatą owijkę, ale też bym lufy nie dawał, albo dałbym krótszą wręcz, żeby go przyspieszyć. Laser taktyczny na pewno. No magazynki powiększone ok, szturmowy bym zdjął, bo szturmowy się nie przydaje na takie bliskie dystanse. I tyle, nie? Ale no jakby grał nie jest w ogóle najlepszą bronią do tego, bo on ma bardzo słabe, znaczy bardzo słabe, no słabe czasy zabicia. O wiele lepszym wyborem byłaby taka M4 albo RAM 7, ale no cóż ja mogę. Ja biegałem z MP5 i karem i bardzo dobrze mi się grało takim zestawem. No ale to MP5, to wiecie, to zawsze na te zasięgi do 11 metrów, wtedy jeszcze do 14. Na spokojnie mogliśmy sobie poradzić. Mieliśmy najlepszy karabin czy pistolet na te dystanse. Natomiast grał był najlepszy na zasięgi dalekie, powyżej 80 metrów, czy 90 wtedy miał spadek. O super na górze, poważnie, jak ja ci się tam dostanę? 5 zrzutów. O krucji. No to nie będę miał ducha do końca gry. Nie mam jak się tam dostać. Mógłbym przebiec i chyba będę musiał tak czy siak, bo strefa będzie się tu gdzieś zamykać. No, jeszcze BSP mają ludziska. W dupie jestem. Naprawdę jestem w dupie. Nie mam atutów. Jestem w bardzo złej pozycji w tym momencie. Bo jeżeli będę przejeżdżał teraz przez tunel, to wszyscy będą wiedzieć, gdzie jestem. To po pierwsze primo, a po drugie będę na odsłoniętej pozycji. Mam ciężarówkę, co prawda, więc wziąłbym ciężarówkę po prostu. Hajsu na BSP nie mam, ale powiedzmy, że ten BSP teraz to mi i tak nie pomoże. Czy ja w ogóle zdążę z tą ciężarówką? To jest pytanie. Bo niby tu się można jakoś po skałkach przebić, ale nie wiem, jak się można przebić właśnie po skałkach. Czy ja będę mógł przejechać w ogóle? Będę mógł, dobra. Na styk chyba, ale chyba zdążę. Mhm, dupa. Co za fajfus. Obracaj się. Spadło, serio. Ej, te skały są koszmarem. No dobrze. Muszę uznać wyższość przeciwnika. No dobra, dziękuję wam pięknie za uwagę w takim razie. Mam nadzieję, że odcinek bez montażu, a przynajmniej z małym montażem się wam podobał. Możemy poobserwować w międzyczasie. A ja co? Zapraszam was bardzo serdecznie na Facebooka, Discorda, na kanał oczywiście do subskrybowania, łapkowania, odwiedzenia Facebooka, Discorda. Powiedziałem to już? Chyba tak? Linki w opisie oczywiście znajdziecie. Dzięki wielkie za uwagę jeszcze raz i dozo.